Chyba jest wszystko dobrze, proszę Państwa. I ruszyły. Bardzo dobry start. Tam Golden Leaque na czele. Na drugiej pozycji galopuje Emigracja. Wszystko razem. Na ostatniej pozycji Niacyna. Honorata jest na drugiej pozycji. Na trzeciej Emigracja. Na czwartej pozycji poprawiła Kordelina. Wyjście na prostą. Bardzo, bardzo szeroko. Tam Matara, Niacyna po bandzie sporo zarobiła. Golden Leaque jest na czele. Finiszują Kordelina oraz Honorata, ale Golden Leaque jest na czele. Golden Leaque na drugiej pozycji jest w tej chwili Kordelina i trzecia Honorata. Golden Leaque, Kordelina. Golden Leaque, Kordelina. Golden Leaque, Kordelina. Golden Leaque, Kordelina. Te dwie klacze mają przewagę nad resztą stawki. Celownik Golden Leaque, Kordelina, Honorata, następnie Emigracja, Niacyna, Orbita, Matara na ostatniej pozycji Little Lotti.